Dzień dobry, kochani, serdecznie witam i cieszę się, że mogę być gościem w waszych domach. Kolejny dzień oczekiwania, kolejne dni nadziei na to, że będzie lepiej. I kolejny wieczór, kiedy chcemy spojrzeć w Słowo Boże i czerpać z niego radość, nadzieję, posilenie. Chciałbym nawiązać do dwóch wydarzeń z tego tygodnia. Pierwsze to nabożeństwo, które było dwa dni temu w niedzielę, a drugie to wczorajsza wypowiedź pastora. W obydwu wypadkach w jakiś sposób Pan Bóg pozwolił mi odnaleźć takie natchnienie i pójść trochę dalej w tym, co zostało powiedziane, a dokładniej w niedzielę nawet zaśpiewane. Zespół w niedzielę zaśpiewał taki tekst: Powietrzem moim jest obecność Twoja w sercu mym. Pomyślałem sobie, że cały problem z koronawirusem jest taki, że ludzie nie mogą oddychać. Problem jest taki, że ludzie nie mogą złapać powietrza. Niedawno na jednym z kanałów informacyjnych był wywiad z człowiekiem, który pokonał tą chorobę. Pokonał, wyszedł z tego i zapytano go, jak się czuł. On powiedział, że miałem wrażenie, że ktoś mi wsypał zmielone, rozbite na drobno szkło w płuca, nie mogłem złapać powietrza. W taki sposób ten człowiek przechodził, bo słyszałem, że są też różne bardziej dramatyczne i mniej dramatyczne sposoby przejścia tej choroby. Ale w niedzielę zespół zainspirował mnie właśnie tym, że powietrzem moim jesteś. Panie Jezu, jesteś moim powietrzem. To było dokładnie przesłanie tej pieśni. Również w tej pieśni był tekst o chlebie, do którego za chwilę wrócę. Wiecie, chciałbym powiedzieć, że często to, co najważniejsze i najbardziej potrzebne do życia, traktujemy jak coś mało ważnego i coś, co się nam należy. Że tylko powiem, powietrze, woda. Ile jest przysłów z wodą, że ktoś leje wodę, a leci jak woda. Chleb. Ile jest chleba na śmietnikach, szczególnie w ostatnim czasie. Również odwołując się do tego, co słyszałem z wiadomości, słyszałem, że w Anglii służby porządkowe powiedziały, że jeszcze nigdy nie zbierali ze śmietników tyle żywności, co teraz, ponieważ ludzie ze strachu kupują żywność, która się psuje. Ale wracam do tego, ważne rzeczy, których nie doceniamy, a więc powietrze, woda, chleb. Pójdę dalej, miłość, czas. Do niedawna niektórzy ludzie mówili, że nie mają czasu dla swojej rodziny i dlatego właśnie między nimi jest nie tak jak trzeba. Mówili, nie mam czasu na moje dzieci, nie mam czasu na moją żonę, nie mam czasu, nie mam czasu. Teraz się okazuje, że mają czas, ale nadal nie rozmawiają ze swoją żoną, nadal nie spędzają czasu z dziećmi, ponieważ okazuje się, że czas wcale nie był problemem. Jest coś głębszego.
Powietrzem moim jesteś. Znacie takie lekceważące powiedzenie do kogoś, że wiesz, traktuję cię jak co? Jak powietrze. A spróbuj na chwilę wyłączyć powietrze. Spróbuj na chwilę zabrać powietrze. Powietrze. Wiecie, powinno się mówić, że traktuję cię jak milion dolarów, ale nie jak powietrze. Jeżeli się zastanowimy nad tym, jak ważne ono jest, bo wyobraźmy sobie, że mamy jedno i drugie do wyboru. Możesz dostać milion dolarów, albo możesz dostać powietrze do oddychania. Wybór jest jasny, prawda? Za moich czasów w szkole był taki żart, gdzie do zaskoczonego kolegi, do zaskoczonego kolegi mówiło się nie zapomnij, a on mówi co? No nie zapomnij najważniejsze rzeczy, ale on mówi, ale co nie zapomnieć? Nie zapomnij oddychać. Pamiętaliście, żeby oddychać? Nie myślimy o tym. Należy się nam. Wydaje się nam, że musi być, ale kiedy brakuje, to walczymy. Powietrze jest tym, bez czego najkrócej da się żyć. Obliczają ludzie, ile człowiek może wytrzymać bez wody, ile może wytrzymać bez chleba, ile może wytrzymać bez tego i owego, ile może wytrzymać bez powietrza. Jest na pierwszym miejscu. Czasem lekko go traktujemy. Powietrzem moim jest obecność Twoja w sercu mym. Jeżeli jej nie będzie, to się uduszę. Powszednim chlebem mym Twe żywe słowo dane mi dziś. Cytuję pieśń, ktoś powie, dlaczego nie zacytujesz z Biblii. Powiem tak, w oparciu o tą pieśń, o sam ów chleb powszedni i potrzeby Boga do tego, żeby żyć, że jest bardziej potrzebny niż powietrze, żeby żyć. Bo jeżeli Bóg jest obecny, to nawet nieważne, czy powietrze jest. Niektórzy się zastanawiają, dlaczego Mojżesz tyle czasu przebywał w Szekinach, na górze z Panem i, i, i nie umarł. Kiedy się jest w obecności Boga, to wszystko inne nie ma znaczenia, po prostu się żyje. Chcę powiedzieć powietrze. On jest naszym powietrzem, tym, czym oddychamy duchowo. I wersety, wersety mógłbym czytać następne czterdzieści pięć minut, godzinę, dwie. Większość z was już ma na myśli kilka związanych z tym słowem. Druga taka inspiracja, którą za chwilę chciałbym połączyć, to nasz pastor mówił wczoraj na temat rolnika. Mówił o cierpliwości rolnika, bo rolnicy to są naprawdę cierpliwi ludzie. Posieje i z reguły na drugi dzień nie biegnie zobaczyć, jak wielkie są owoce. Wie, że wszystko wymaga swojego czasu. I ciekawe jest dla mnie właśnie, w jaki sposób tutaj apostoł Paweł pisze, ja przechodzę do drugiego listu Pawła do Tymoteusza, I pisze takie słowa. W szerszym kontekście zachęcam, żeby to poczytać. Ja chcę tylko zwrócić uwagę na pewne takie szczegóły tego słowa. Cierp wespół ze mną jak dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Żaden żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia, aby się podobać temu, który go do wojska powołał. Bo nawet jeśli ktoś staje do zapasów, nie otrzymuje wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. Rolnik, który pracuje, powinien najpierw korzystać z plonów. Kiedyś, parę lat temu, czytając ten werset, po raz pierwszy zauważyłem, że są tu poruszone takie trzy osoby, które, których sposób życia, sposób dyscypliny, sposób postępowania jest charakterystyczny i wymaga pewnych uwarunkowań, decyzji. Cierp wespół ze mną jak dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Wiemy, że żołnierz to nie jest ktoś, kto, kto się zastanawia, czy wykonać rozkaz, kto się zastanawia, którą sobie jednostkę wybrać. Żołnierz to nie jest ktoś, kto mówi do swojego dowódcy, wiesz co, ty mi się nie podobasz, masz krzywy nos, wolę tamtego, bardziej przystojny. Nie, żołnierz kojarzy nam się ze słowem tak jest. Pamiętam lata temu Francis Chan w swoim kazaniu, kazaniu powiedział, czy możemy sobie wyobrazić żołnierza, który symbolicznie służy. I, i mówi później, że w sercu usłużył. Żaden żołnierz nie, nie usługuje w swoim sercu, tylko musi usłużyć rzeczywiście. Nie może odpowiedzieć, że no w sercu podjął taką decyzję. U żołnierzy nie może być coś takiego, że dostają rozkaz na przykład, że mają umyć z błota czołg. Dowódca im daje ten rozkaz, wychodzą, dowódca wraca, on pyta, czy czołg umyty, czołg nie umyty, ale wiesz, kapitanie, napisaliśmy twoje słowa w ramkę na ścianie. Naprawdę są poruszające, jesteś dla nas wielką inspiracją, bardzo cię kochamy, mocno poruszyło to nasze serce. Podejrzewam, że dowódca nie będzie zadowolony. Kiedyś o tym mówiłem, nie chcę za daleko w to wchodzić. Żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia, aby się podobać temu, który go do wojska powołał. Wszystko jasno powiedziane. Druga taka osoba, która się wyłania z tego tekstu, to sportowiec. Nawet jeśli ktoś staje do zapasów, nie otrzymuje wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. Ponieważ sport polega na prawidłowej walce.
Każdy mecz, każda rozgrywka, jeżeli będą faule, ja się nie znam za bardzo na, zbytnio na, na, na jakichś tam <clears throat> zasadach piłki nożnej czy innych dyscyplin sportowych, ale wiem jedno, nawet nie będąc wcale jakimś zapalonym kibicem, trzeba grać fair. Mówi się fair play. Trzeba grać właściwie. A więc trzeba po pierwsze mieć dyscyplinę, uczy nas Paweł. Po drugie, trzeba grać właściwie. Trzeba tym powietrzem, o którym mówiłem wcześniej, oddychać. Słowo twoje jest jak chleb. Aby być właściwym żołnierzem, tajemnicą jest słowo. W jaki sposób walczyć dla Pana Jezusa. Ponieważ dla Pana Jezusa nie walczymy w ten sam sposób, jak walczą armie. Jego walka jest zupełnie inna. I wiemy, że polityczny świat i religijny świat jego czasów był rozczarowany tym, jak Jezus stoczył swoją bitwę, która była zwycięska. Oni by to zrobili inaczej. My byśmy to zrobili inaczej. Żołnierz, sportowiec. Czy jestem jak żołnierz, trwając w swojej dyscyplinie oddychania, napełniania się, karmienia się słowem, tak jak Pan powiedział? <clears throat> Czy trzymam swoje, swój poziom? Czy jestem jak sportowiec, robiąc to uczciwie? Uczciwie wobec Boga, żony, męża, dzieci, współpracowników, przyjaciół, bo taka jest moja duchowa walka, jest uczciwa, jest fair, bo Bóg tak to przewidział, żeby to było. I po trzecie dochodzę do tego, o czym wczoraj mówił dużo więcej pastor. Rolnik. Rolnik, który pracuje, powinien najpierw korzystać z plonów, pisze Paweł. Troszeczkę spoglądałem na myśli ojców Kościoła czy komentarze biblistów i na dwa sposoby patrzą na ten werset. Pierwszy, że rolnik, który pracuje, powinien najpierw korzystać z plonów, nie jest tym, co myślimy, że powinien najpierw on zjeść, a potem daje innych, ale że innym, ale jest tym, że najpierw on bierze, żeby to pomnożyć, żeby posadzić, żeby użyć, żeby dalej było. Rolnik nie jest kimś, kto zjada wszystko, co zbierze. Ciekawy komentarz. Nie, nie od razu w ten sposób pomyślałem. Drugi był bardziej przyziemny i chyba mi bardziej był bliski. Pomyślałem sobie, no jak się ktoś urobił, to ma prawo pierwszy z tego zjeść. Ale to, co chcę tutaj podkreślić, czy w pierwszym, czy w drugim wypadku nagrodą rolnika za jego cierpliwość jest plon. Nagrodą sportowca za jego uczciwość jest medal. Nagrodą żołnierza za jego dyscyplinę jest zwycięstwo.
I wszystkie te trzy rzeczy są tym, czego życzę nam w naszych rodzinach w tym trudnym czasie kryzysu. Życzę wam zwycięstwa w imieniu Jezusa. Zwycięstwa w Jego wojnie, nie naszej. Życzę wam medalu z tego biegu z przeszkodami, który biegniemy teraz, gdzie łatwo się zatrzymać i powiedzieć: nie mam szans wygrać. Biegnij uczciwie, rób swoje, trwaj w słowie. I życzę wam plonu. Pewnego dnia przeminą i te czasy. Wiemy, że świat czeka dużo więcej problemów. Nie muszę teraz zrobić poważnej miny i szczękościsku, żeby udawać przed wami proroka i powiedzieć, że czeka nas problem klimatyczny, problemy ekonomiczne i zapowiadać nie wiadomo jakich strasznych rzeczy. Wiem, że jesteście w rękach Najwyższego. Przejdziecie cokolwiek przed nami. Życzę wam zwycięstwa żołnierza. Życzę wam medalu sportowca i życzę wam plonu, obfitego plonu, radości, miłości w waszych rodzinach, w waszych domach, w waszym życiu. Niech Pan was błogosławi, przyjaciele. Amen.